Czy niedziele handlowe powinny wrócić? Dziś zapytaliśmy o to mieszkańców Bytomia.
Niedziela jest dużo czasu i powinno, handel powinno być tak było kiedyś. Po prostu i utarg by mieli i ludzie by mieli zajęcie.
No, ludzie w niedzielę niech se lepiej odpoczną.
Oczywiście, ja, że powinny wrócić.
Ja jestem przeciwna, bo mnie to nie przeszkadza, ale jak większość po, potrzebuje, bo pracuje tak, a nie inaczej, to tak.
Bo moja siostra jest na emeryturze, ja też jestem na emeryturze, ale, ale ja uważam...
Dla pracujących to było dobre rozwiązanie. To trzeba przyznać.
Moja córka Pracuje i pracuje w różnych godzinach i dosłownie została jej, ja wiem, może dwie godziny. Jeżeli tam do ósmej pracuje, to jej może zostały dwie godziny, żeby zrobiła zakupy, a pracuje świątek, piątek i niedzielę, więc ma taką pracę. No więc kiedy ona ma, ma zrobić te duże zakupy?
Ja myślę, że tak, bo jednak to jest taki czas, kiedy można na spokojnie zrobić zakupy takie, że tak powiem, z całą rodziną, bo jest, jest jednak więcej czasu niż w tygodniu, jak wszyscy pracują, uczą się, także myślę, że żeby były to y, do, dobre rozwiązanie byłoby to.
Raczej nie.
Dlaczego?
No ludzie powinni po prostu mieć niedzielę dla siebie, a nie było na zakupach latać.
To znaczy mnie to osobiście nie przeszkadza, jak one były. Jak ich nie ma, to mi też nie przeszkadza. Ale uważam, że dla osób takich, które pracują, to niedziela handlowa jest bardzo dobra.
Ja nie wiem, bo ja nie chodzę w niedzielę na zakupy, to nie wiem.
No dla naszej wygody to na pewno, że tak, ale szczerze w sumie rozumiem też innych ludzi, więc myślę, że w sumie jest to spoko podzielone, nie? Jak myślisz?
Ja nie lubię niedziel handlowych, ja bym chciała mieć otwarte. Ja przez ten jeden dzień się po prostu czuję, jakbym była wyłączona z życia.
Zależy.
Od czego?
<laughs> Jak kto ma czas, ale nie wiem, <laughs> nie powiem pani.
A jak wy myślicie, czy niedziele handlowe powinny wrócić? Napiszcie o tym w komentarzach.